Urodziłam się w Sędziszowie 19.09.1920 roku.
A brat?
Zenek. No. Mieliński. A Lodzia Garażdżowa. I tak w Kowlu do 39 roku. No a później żeśmy zaczęli mieszkać do Sędziszowa, że pojechali, bo tam moja druga matka miała rodzinę. No i to rodzina nas przyjęła, bo już z Kowla ludzie wyjeżdżali, kto gdzie mógł. A ta moja matka druga pochodziła znowu od tej siostry swojej. Żeśmy zamieszkiwali do... Znowu, jak dopóki zajęli znowu te Ruscy tam, to rodzice wyjechali. Ojciec pracował na kolei, zapotrzebowali tych pracowników i tak ich umieszczali po kolei, aż do Miłkowic doszli. A ja wyszłam za mąż, zostałam się z mężem. Tak męża, ojca Niemcy zabrali, zginął też. No i a jeszcze miał braci w domu dwóch, szwagier. No to tam się udali jako do partyzantów. No był tym partyzantem. Szwagier jego był dowódcą też. Taki nazywał się Tygrys. A cały ich oddział spaleni, tak.
Oddział.
A już doszło później orzeczeństwo porucznika, tam ma te książeczki leżą.
O pseudonimie?
Pseudonim miał Szpilka. <laughs> Szpilka został odznaczony przez Wałęsę, tam nawet krzyżem. A ja też mu im pomagałam.
Meldunki pani przynosiła.
Też a i mamy piękny cmentarz, który został z samych Niemców. Tam same leżą, którzy Niemcy rodziny pozabijali. Jest cmentarz zabytkowy. Tak.
W takim lesie. Niemcy dom w dom chodzili, zabierali, bo przeskarżył ktoś, że to że partyzanci, że to, że to, że tamto, tak się Niemcy zemścili. Zabili moc ludzi. I jest piękny cmentarz tych partyzantów w Sędziszowie, w głębi lasu. Jest tam kaplica postawiona, groby są postawione, wszystkie jednakowe. Wszystko. Raz już byłam w takiej depresji, że akurat były takie tam te co wywiady, te Niemcy się chodzi. A ja szłam z meldunkiem, Boże, że tak wam mówię już tego ocali. Tak mi powiedzieli, że tam sobie ja musiałam się wrócić. Wróciłam się już do domu. A jeszcze zacząłem, wyszłam za mąż, że byłam w Sędziszowie, to była taka łapanka. Przyjeżdżali po tych samochodami, zabierali. Akurat ja tam byłam u takiej chorej ciotki przy chlebie, oni przyszli też. Zabrali nas. Siedzieli żeśmy w takiej słodowni w Jędrzejowie, w takiej dużej już tam na wywóz mieli nas na roboty powywozić. Ale odbili. Tego, co był na warcie, partyzanci odbili i wszystkich nas wypuścili. I tak żeśmy się później musieli ukrywać, żeby nas nie pozabierali. A ja jeszcze przedtem to też musiałam w pole iść i kłuski zbierać, żeby zanieść do młyna później, żeby na mąkę zbełli i pomagać rodzicom też i mężowi i rodzicom. W 1939 roku, jak to było, no to już takie dyżury były tego w nocy, że jak jakaś eskadra samolotów naleciała i bombardowali. Takie u nas tam bombardowali te samoloty. A myśmy się ukrywali w lesie. Pamiętam, jak jeszcze byłam, tak jeszcze mieszkałam razem z rodzicami. Mama poszła do kościoła, bo myśmy nie wiedzieli, że ta już ta wojna wybuchnie już tak. Poszła do kościoła, zostało się w domu brat i siostra. A tu mówią wojna, już tu bomby zaczęli rzucać. Patrz, Boże, a ja te dzieci, te małe jeszcze, swojego rodzeństwo, byle co im narzuciłam, jakieś kożuszki czy coś, do piwnicy ich pochowałam. <laughs> Te dzieci, a sama w domu rozciągnęłam też tam, co mogłam, to porzucałam. I żeśmy uciekali z tego miasta, bo tam blisko wiaduktu mieszkaliśmy. No to tam właśnie te bomby rzucali na ten wiadukt. No i tak żeśmy później żeśmy przeżyli znowuż w lesie, tam, u takiej zawsi, bo to było na wioskę.
No a później jak z Ukraińcy napadli też znowuż tam na te wioski, to nas już nie było. Tośmy już wyjechali. Chodziliśmy do szkoły, to ten baciuszka i nasz ksiądz normalnie siedzieli w nauczycielskim pokoju. Ci, co chodzili do szkoły z nami Ukraińcy, poszli sobie na swoją religię, a my na swoją. Jak najlepiej wszystko żyło. Jak najlepiej. Także nie było tego nigdy w pomyśleniu. A później zaczęły się tworzyć bandy. A te bandy to przecież tak coż policja tam na nich też robiła takie, tego, żeby ich wyłapać. To się, te bandy to okropne były. Tworzyły się te łamby i tak się daje, że samoistna Ukraina to jest do nich należy, tak? No. Już ja do szkoły jeszcze w ten czas chodziłam, jak już policja wprowadzała tych bandziorów. A oni też robili, rozkręcali linie kolejowe, pociągi niszczyli. Boże. Taki pospieszny do Lwowa tam jechał, jak rozkręcili linię, tak parowóz na jedną stronę, wagony na drugą stronę. Tak bardzo był ważny, przejeżdżał przez Sędziszów do Krakowa, jak umarł tak z Warszawy przewozili go do Krakowa, to przez moją miejscowość. Pamiętam, że wówczas chodziłam do szkoły i w szkole nas zawiadomili, tak żeśmy wszyscy musieli mieć orzełki pozasłaniane, rękawy na tego, żałoba była taka w szkole. No, a jeszcze było tak, że jak Ruscy weszli, to tych rodziny, tych legionistów wszystko na Sybir powywozili. Tak, nawet moich sąsiadów. Wywieźli, bo mieli syna legionistę, bo legionistą wszystkich tam darowali im te ziemię, to tamto dostawali legioniści. To ich wywieźli na Sybir do Archangielska. I tam umierali w Archangielsku. Tylko jedna córka się została, co ją wrócili. A to umierało wszystko. No, jak się to zawiązywało, bo myśmy mieszkali w Sędziszowie już w ten czas. No a to był taki niby parowozownia była tam duża, dużo pracowało pracowników, już przyjmowali na kolej już po tym wszystkim. Naczelnik tej parowozowni skombinował to wszystko, że jedziemy tutaj do Legnicy. No i tutaj właśnie już, że to było takie miejsce na kolej, to się zostali tutaj kolejarze.
No i także przypadli, później te mieszkania rozdzielali po niemieckie. I także mój ojciec się został tutaj też na kolei. No i zresztą jak się tutaj został na kolei, a ja już w tym czasie zostałam się tam u siebie z mężem, no to ten jakoś nasz. No i mieszkali w tych poniemieckich domach tu, w Miłkowicach. No, że póki ojciec, póki nie umarł. Że ja pierwsza poszłam na kolej jak mąż mój. <laughs> I mąż też poszedł na kolej i żeśmy byli taką rodziną kolejarską.
Mhm.
No, też były te uczelnie płatne, tak samo, tak. Mieli żeśmy tam i gimnazjum, i szkoła medyczno-drogowa, i jeszcze drugie gimnazjum, handlówka, wszystko. No, ale mi się zdaje, ja wiem, trochę to mi się zdaje, tak było skromnie. A dzisiaj jest więcej mi się takiego luzu.
I luksusu.
<laughs> Tak. No. Pracy jest więcej, mi się zdaje. A przed wojną na przykład matki niepracujące były, wychowywały dzieci, nie pracowały, tak? Tak było, że musiało wystarczyć, co im tam mężowie przynieśli. Nie były nie tego. Jakoś mi się zdaje, że tam na przykład sąsiadka była u mnie, mieszkała tam u moich, gdzie rodzice mieszkali, 5 dzieci było. Ale to wszystko to myśmy jeszcze tam do tych chodziło, bo nam się zdawało, że im tam bardzo dobrze jest, bo ich tam dużo jest. Jak przyszło jakiś obiad albo co, to nie, w domu nie smakował, a u sąsiadów smakował. Ciocia, nie martw się, nie martw się. A ja się tak trochę byłam taka, <laughs>
Niepewna, czy będzie frekwencja.
taka podenerwowana. Tak. No ale jakoś cieszę się, że to wszystko udało. <laughs> Jakoś przeszło te moje 100 lat. No i nie wiem, jak dalej będzie. A przeszło 50, przeszło, ile Haniu może być?
Około 50.
A może jeszcze przeszło. I to przeważnie rodzina. Jak mam już jechać, to się bardzo cieszyłam. Cieszyłam się, że jedziemy do Miłkowic, do rodziny. A oni jeszcze więcej się cieszyli. <laughs> Więcej się cieszyli, że przyjeżdżam do nich. No. Także bardzo byłam. O, a Hania, małe te dzieci, jakby bardzo się cieszyły, jak jechały do mnie. No Miłkowice, bardzo mi się to podobało w tych Miłkowicach.
Kolejarzy. To była ta parowozownia przecież pierwszej klasy. Dziadka miałam, który żył 102 lata. Tak. Dziadek to mój żył 102 lata. Jest pochowany w Bielsku, koło Bielska, tam gdzieś u swoich znowu byli cukier. Ja mój dziedziczyłam to po dziadku. On też zawsze był taki wesoły, uśmiechnięty, z życiem. Czytam, jeszcze czytam. Przeważnie zajmuję się czytaniem i małym pieskiem. Co ja czytam? O, tam książka też leżała Piłsudskim, za plecami pani Emil.
Możemy pokazać.
Teraz właśnie czytam taką książkę.
Oto, aha.
No te.
To możemy tu.
No, która mnie cieszy, że jakoś jeszcze sobie radę daję sama. Tak? Sama się jeszcze ubieram, sama się myję. No. Tak, jeszcze się cieszę, że chociaż mnie odwiedzają, że się tak mną trochę zainteresują. Bo gorzej by było, jakby człowiek nie miał nikogo w domu pomocy społecznej. O, to tego się trochę bałam. Smutna by była starość moja. A tak, no to jeszcze jest, bardzo się cieszę z tego teraz, co jest tutaj z tą rodziną.